Dobra, na górze będziemy kręcić.
O, kręć, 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 nie marudź. Oj, Benz, już spadniemy na dół. Ta winda to robi wrażenie. Ty, ty musiałabyś się tam przejechać.
Ewela.
Ewela, tą windą. Nie no, ta wieża to jest, to jest coś fajnego.
No.
To jest coś fajnego. Aha, to jest zejście w dół, a my idziemy na górę.
To na górę. Powiem szczerze,
Robi wrażenie.
ja pierdykam. No, powiem.
Tak było. Ale co masz z wrażenia, że tu weszłaś, czy...
Yy, tak, tak, chodząc po tym.
O! Już nie ma co tutaj latać dronem, to wszystko widać. Pięknie chorwacka flaga powiewa.
No, powiem szczerze, tutaj to urywa.
A jesteśmy sobie tu, na szczycie wieży ciśnień w Vukovarze. Taki stąd piękny widok. Zrobiono z tego muzeum. Ta wieża, zosta- wieża podczas wojny została mocno ostrzelana. Jest cała dziurawa. Przekształcono je w takie muzeum. To jest punkt widokowy na szczycie tej wieży. Właśnie się znajdujemy na szczycie wieży.
Takie piękne widoki. Widok na rzekę. Proszę. Coś wspaniałego. Pytała. Pokaż, jak ten sufit wygląda, jak tu wszystkie dziury po ostrzałach. Z tej wieży ciśnień zrobiono sito podczas wojny. A mimo wszystko wieża stoi.
Ja pierdykam, tu jest normalnie nieziemsko. Zobacz. Tu same dziury w tym.
Same dziury, nie?
Że ona stała.
Wewnątrz, nie bój się, wewnątrz zrobiono stalową konstrukcję. Ta wieża jest w tej chwili i trzyma się na wewnętrznym szkielecie.
Tak.
Szkielet jest zrobiony wewnątrz. To już widać, że jest szkielet konstrukcji. Nikt by nie pozwolił na to, żeby to podwiesić pod taką dziurawą wieżę.
Nie, no to wiadomo.
Nie gwarantuje jej nośności. Ale wrażenie robi. Jeszcze te, te pochyłe platformy robią takie kupie wrażenie, jakby to wszystko miało się przewrócić.
A tu bunkier jest, Marek.
Na co celujesz?
Tutaj gniazdo os jest
Aha.
w magazynku.
Też miło.
Właśnie przyleciała osa. Dobrze, że nie szerszeni gniazdo.
A to samolot spadł, zobacz.
To jest resztka samolotu, który został zestrzelony.
Serbski.